Witajcie kochani, z tej strony Iza. W tym odcinku omówimy sobie zadanie dwudzieste z tegorocznej matury z dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie mamy, że dane są punkty o współrzędnych A minus dwa, pięć i B cztery minus jeden. Średnica okręgu wpisanego w kwadrat o boku A B jest równa. Ok. Czyli mamy jakieś tam współrzędne A B. No to, nie, to w ogóle wiecie, nie o to chodzi, żeby to było, um, to ma być prowizoryczny rysunek. I mamy, że średnica okręgu wpisanego w kwadrat o boku A B. Co to znaczy? To znaczy, ja, ja sobie teraz, wiemy, że to jest kwadrat, czyli ma boki takie same, jakieś tutaj x. Ja akurat tego narysowałam, więc trochę wygląda jak ciasto, ale to nie o to chodzi. Czyli mamy kwadrat i średnica okręgu wpisanego w kwadrat. Jeżeli wpiszemy okrąg wpisany w kwadrat, czyli on się znajduje w tym momencie tutaj. Wow, super jajko. Ok, średnica okręgu wpisanego w kwadrat. Średnica, ja już sobie to tutaj zaznaczę i popatrz, jeżeli ja Ci to zaznaczę tak, bo wiesz, że to jest średnica, to Ty wiesz, że cała średnica to jest nic innego jak nasz x, tak? Czyli to jest jednym słowem długość odcinka A B. Oni tu pytają o długość odcinka A B, słuchajcie. Czyli interesuje nas A B. I tak, jeżeli pracowałeś ze mną, to będziesz wiedział, że to się po prostu robi w ten sposób, że otwierasz tablicę, ale to niekoniecznie ze, ze mną, bo tak sobie powiedziałam. <laughs> Proszę się nie czepiać tam w komentarzach. Otwierasz tablicę, ściągasz mi wzór na długość odcinka, tak? Nawet mamy bardzo podobny rysunek i bierzemy, że jeden punkt minus drugi do kwadratu. Ja sobie zawsze je piszę pod sobą, to jest bardzo wygodne. I właśnie, jak pracowałeś ze mną, to o tym wiesz, że to jest bardzo wygodne. Bo co? B minus A, tak? Czyli minus dwa minus cztery do kwadratu plus pięć minus minus jeden do kwadratu jest równe. Czyli mamy to minus to, prawda? Czyli to jest minus sześć do kwadratu, czyli nasze trzydzieści sześć plus to minus to, czyli to jest znowu, tu się plusuje, czyli mamy szósteczkę, do kwadratu, czyli to jest trzydzieści sześć pod pierwiastek, czyli to jest nic innego jak siedemdziesiąt dwa. Oczywiście takiej odpowiedzi nie będzie, bo trzeba troszkę elegancko postąpić, czyli to jest dwa razy trzydzieści sześć, to będzie równe sześć pierwiastków z dwóch. No jest taka odpowiedź, odpowiedź C. Jeżeli zrobiłeś to w ten sposób i zauważyłeś, że to jest średnica, czyli ta długość odcinka A B, to serdecznie gratuluję. Pozdrawiam, do usłyszenia, hej!